I jeszcze słówko o dzisiejszych spotkaniach, bo te podsumowania zajmują nam bardzo dużo czasu, a mamy dzisiaj Anglików ze Szwajcarami, mecz, na którym Łukasz Gikiewicz oczywiście bardzo mocno się skupi, no i Holandia, Turcja. Panowie, opinie, przewidywania i kończymy nasze spotkanie.
No wiesz o tym, że serce mi mówi i portfel, że Szwajcaria. No i Holandia, Turcja. Chciałbym widzieć Turków w Dortmundzie, bo będę nad tym meczu. Chciałbym zobaczyć znowu tą atmosferę. Choć boję się, że Turcja...
Kiedy żółta ściana staje się czerwoną ścianą.
Tak, Turcja, Demiral, dwa mecze pauzy. Też o tym nie mówiliśmy, że Bellingham może grać, Demiral nie może.
No a to jakby wiesz, historie są zupełnie różne, tu nie ma czego porównywać.
Ten płaci, no tak. Ale też, no tak, ale UEFA jakby chciała, to też by mogła zrobić inaczej, ale to porozmawiamy jutro, o tym porozmawiamy, przygotuję się, obiecuję tobie.
To jutro macie Kruk, więc poradzicie.
Pracujemy dla jednej firmy, tak? Turcja nie wiem, czy jest w stanie zagrać tak poprawnie w defensywie i bez błędów, jak zagrała w ostatnim spotkaniu. Wydaje mi się, że Anglicy to przepchną i Holandia wygra, niestety.
Kuba?
Ja bym chciał, aby chociaż drugi z gospodarzy tego turnieju, a więc Turcy zostali na mistrzostwach, a to oczywiście pół żartem, pół serio, natomiast faktycznie to, jaką Turcy robią atmosferę w Niemczech, gdzie są ogromną mniejszością, no to jest coś godnego uwagi, a więc skoro nie ma Niemców, to niech pozostaną Turcy.
A ja bym chciał, żeby kolejny z morderców...
A Wiśniak nie odpowiedział o pierwszym spotkaniu, przestraszył się, nie? Anglia, Szwajcaria nie odpowiedział.
Nie chcę mówić o Anglikach, dlatego że nie są tego godni, jeżeli chodzi o to, co pokazują.
To ja powiem, ja chciałbym, żeby jeden z morderców futbolu odpadł z tego turnieju, czyli Gareth Southgate. Nie potrafi wycisnąć potencjału ze swoich piłkarzy.
Masz na następnym Euro podwyżkę, zadbam o to.
<laughs> Dziękuję, dziękuję bardzo.
Za tę twoją wypowiedź.
W poprzednim sezonie Max Allegri, pamiętacie Juventus, te ostatnie lata, no to jest właśnie taki morderca futbolu, klasyczny przykład, Gareth Southgate.
No pamiętam. A czy Saka wyjdzie się w pierwszym składzie?
Wyjdzie, podobno na lewej stronie ma grać w ogóle.
O!
<laughs> To jest ciekawe i to jako wahadłowy, więc kombinuje. No to można mu oddać, że szuka jakiegoś złotego środka Gareth Southgate. On, Roberto Martinez też myślę.
A może Jacka sprowadzi z Ibizy jeszcze?
Nie wiem, czy Jack trafi na boisko w takim układzie, wiesz.
Bo Balotelli miał problemy, żeby ustać, jak pewnie widzieliście.
Tak, no, żeby złapać pion odpowiedni w trakcie imprezowania. Przerywasz mi wątki. Mordercy futbolu Max Allegri, Gareth Southgate, Roberto Martinez już się pożegnał i jeszcze jednego Didier Deschamps, chociaż on tutaj zmierza do finału, ale też tego potencjału wycisnąć nie może. Na tyle to dzisiaj. Jutro na moim miejscu Maciej Kruk, Łukasz Gikiewicz i Kuba Żelepień będą również.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję panowie za wizytę w dzisiejszym programie.
Dziękujemy bardzo.
No a państwu życzymy przede wszystkim dobrych spotkań dzisiaj na Mistrzostwach Europy.